No dobra, już nam się tutaj uspokoił samolot trochę, także mamy czas, żeby sobie pogadać, poznać się. Wiesz, ja tutaj już jestem kapitanem, który lata 30 lat. Już znam wszystkie stewardessy, stewardów, szefowe. No, najlepiej to stewardessy znam, wiesz jak jest, ha, ha, ha. Słuchaj, powiem ci, jeśli chodzi o start, to no, dobrze ci poszło, no, w miarę powiedzmy dobrze. Wiesz, no, ty jesteś świeżo po szkole lotniczej i jeszcze brakuje ci doświadczenia w lataniu samolotem, wiesz, bo ja, wiesz, ja to jestem tu. Ja jestem gdzieś naprawdę tu, jeśli chodzi o poziom latania samolotem, wiesz, ty to jeszcze tu jesteś, wiesz, ty sobie, ale wiesz, nic osobistego. Ty dopiero zaczynasz, jesteś gdzieś tu. No, w sumie szczerze, to ja bym jeszcze cię dał gdzieś tu. Wiesz, w sumie to piętro niżej. Jakby w samolocie było piętro niżej, to bym cię dał piętro niżej. Ale to wiesz, nic osobistego, wiesz, nic osobistego, my jesteśmy załogą, jesteśmy teamem, traktujemy się jak team, wiesz jak jest. No i powiem ci, także, no właśnie, słyszałeś? Ty. Także powiem ci właśnie, mając to na uwadze, myślę, że naprawdę dobrze ci idzie. No tak jeszcze jakieś 15 lat, 20 i może będziesz w połowie tego, co ja, powiedzmy w połowie. Trochę właśnie przy tym starcie trzepnęło tym samolotem, ale wiesz co, powiemy pasażerom jak zwykle, że po prostu trudne warunki atmosferyczne i oni to łykną jak nic. Kiedyś miałem taką historię, wiesz, jak zaczynałem, właśnie na kacu chciałem lecieć i powiedzieć, i wiesz, no impreza była gruba, wiesz, jak to jest na pobycie, że cię no, w sumie nie wiesz, ale trochę polatasz, to zobaczysz, jak to jest. No i tam właśnie trochę kacura wszyscy mieli, cała załoga, ale powiedzieliśmy, że wiesz, samolot musi mieć jakiś przegląd, że dbamy o bezpieczeństwo pasażerów, no i lot będzie opóźniony, także nikt nie miał nic do zarzucenia, przynajmniej oficjalnie, bo każdemu zależy na bezpieczeństwie, wiadomo. I co, jak tam w tej szkole lotniczej? Chyba drogo, co? No wiesz, za moich czasów to się płaciło w milionach, hehe. Jakieś 7 milion to wiesz, a teraz 1000, wiesz, to było inaczej, no. Tam.
Ta, no kredyt będziesz spłacać, a lojalkę masz, żeby z nami latać, żeby spłacić szkoleniem, no to, a na ile ta lojalka? Na 90 lat, a no to całkiem spoko, wiesz, za moich czasów na 120 dawali. No, że tam wiesz, tak, tak, to jeszcze właśnie moje dzieci musiały spłacać. Czasem u niektórych rodzinach to dzieci, dzieci, no ale czegoś nie zrobisz, żeby kilka razy polatać samolotem, co nie? No, dokładnie. I jakie plany na pobyt? Idziemy ze stewardessami gdzieś, czy w hotelu? Wiesz, ja już stare kości, ja już tak nie szaleję. Co? One mówiły, że ja cały czas im... Nie, no gdzie? Tak ci mówiły stewardessy, że ja cały czas imprez... Wiesz co? Dawaj tutaj zaraz turbulencje zrobimy sztuczne, to przestaną gadać na mnie. Nie, no żartuję, nie rób, bo raporty będą wysyłać jak zwykle. Chociaż powiem ci, kapitan to jest nie do... Ja to jestem nie do ruszenia. Dosłownie, stary, mówię ci. Nikt do mnie nie podskoczy, jestem normalnie bogiem tego samolotu. No bo kto będzie latał? Co ty będziesz latać? Znaczy, wiesz, bez urazy, no ale wiesz jak jest. Kapitan to jest jednak kapitan, nie? No co prawda pilot drugi, w sensie ty też ważne, no ale wiesz jak jest, jakby. No i co, powiedz mi, jak się różni rzeczywistość od tego, co od marzeń o lataniu, co jest różnica trochę, nie? No, powiem ci, ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, że samolot praktycznie sam lata, a my tylko tam kilka przycisków i nara, co nie? No właśnie, właśnie, wiesz, no nie mówi się tym ludziom, żeby się nie spanikowali, no. By przestali latać, gdyby wiedzieli, że maszyna steruje ich los. W sumie, wiesz, no nie losem, ale wiesz. Jednak bardziej oni ufają, jak wiedzą, że to człowiek kieruje samolotem, niż że samolot kieruje sobą, mimo że, no moim zdaniem jednak bardziej można zaufać maszynie, jednak ten czynnik błędu ludzkiego jest niebezpieczny i ludzie są zawodni, ale widocznie jeszcze za wcześnie na to, żeby ludzie zaufali takiej maszynie. W sumie nawet nie wiedzą, czy ufają ze swoim losem, bo nie zdają sobie sprawy po prostu z tego. Wiesz, no ci powiem, pamiętaj, jak będziesz chciał iść do toalety, pamiętaj, jak będziesz chcieć do toalety iść, to po prostu daj znać. My wtedy dzwonimy do Stewek i mówimy: słuchaj stara, chcę iść do toalety, czy mogłabyś tutaj drugiego pilota popilnować? I wtedy one przychodzą, sobie możesz pogadać, wiesz, poznać się bliżej, wiesz jak jest. I wtedy ja albo ty sobie idziemy do łazienki i wiesz, zawsze muszą być dwie osoby w kokpicie.
I samej jej nie zostawiaj w kokpicie, kurde. Jeszcze nas rzuci w dół i co wtedy ty? Komu jak będę później zębami świecił, przed kim ja będę oczami świecił, tym, jak ja powiem, że dałem ci sam kokpit i potem jeszcze Stewka sama zostanie i będzie traka, wiesz jak jest. No, ty, no jeszcze 5 godzin lotu, wiesz co, ja mam taką nową grę na telefonie, ty. No, taka, że takie diamenty rozwalasz, ty. Ja cały czas gram na lotach w nią. Czy nie zwracam uwagi na lot, stary, nie trzeba zwracać uwagi, samolot sam zalata, już mówiłem ci przecież. A ja muszę tę grę skończyć, bo się z żoną założyłem, że ją pokonam, ty. Ja jej mówiłem, że będę miał lot 13 godzin, a on mówi, biednie się przemęczysz. A ja mówię, no przemęczę się w grze chyba. W grze to ja się przemęczę. Ona też siedzi, ona to już tysięczny poziom, a ja cały czas na 300, ty. Przecież ja muszę lepszy być w grach, ja mam jednak umiejętności manualne. No. A powiem ci, to życie to jest takie, powiem ci, jacuzzi mi się zepsuło w mojej willi. Tylko nie pamiętam, której, czy numer 6, czy 7. Wiesz, ja ogólnie mam 13. Wiem, co myślisz. Ja wiem, że inni mają więcej, ale ja też inwestuję w inne rzeczy, wiesz, samochody sportowe. Mam swój helikopter, także no, ja wiem, że 13 willi to jest mało, ale no, po prostu ja bardziej wolę rozsądnie swoimi pieniędzmi kierować. Właśnie u nas ostatnio rodzina była i mówią do mnie, a ty jesteś tym kapitanem, ty masz dużo kasy. Ja powiem ci, ja dużo nie zarabiam, naprawdę. Ja chciałem ostatnio jeszcze drugi helikopter kupić i mi zabrakło kasy. I oni mówią, że ja dużo zarabiam. No, szanujmy się. Jeszcze mój nakład pracy przecież. O której idziemy spać? Tak możemy po 2 godziny spać, no dobra, to ty idź pierwszy, ty jesteś nowy, to możesz pierwszy spać. Co masz do jedzenia? Nie, nie potrzebnie, nie bierz nic do jedzenia, nie, my mamy catering załatwiony, no. Stewardessy to same muszą sobie kanapki robić i wodę swoją, no ale nie, stary, my to dzisiaj to chyba w ogóle homara mamy, wiesz. No, jutro indyk. Nie wiem, jak jesteś wege, to jest tam jakaś opcja na pewno też. Także w ogóle się nie przejmuj. Ale wiesz, jakby to jest adekwatne, tak? My jesteśmy w kokpicie, my mamy ciężko. A stewardessy to co? Już tu sobie pochodzi, kawkę porozdaje i ona myśli, że ty. I one gadają, że one za mało zarabiają, a ja za mało zarabiam, ty. Mnie nie stać, żeby sobie marzenia spełniać przecież. Gdzie pilot i bez dwóch helikopterów, a co ja z jednym zrobię, ty? Daj spokój.
Ty, a my chyba jak mi wylatywaliśmy, to jakiś tam problem z silnikiem był, co nie? No, to sprawdzałeś. A to ja miałem sprawdzać, wiesz co? No ja to spojrzałem, no ale to chyba w porządku. No, wiesz co? Powiem ci już tyle razy, co były jakieś problemy, a później się nic nie działo, to tym razem na pewno też się nic nie stanie przecież. U nas nie ma wypadków, tylko w jakichś innych krajach, no wiadomo. Zresztą ten samolot 30 lat lata, on się trzyma, on ogarnia bazę, nie ma co się przejmować, stary. Czekaj, muszę SK napisać do żony, bo właśnie mi się coś zapomniałem, żeby właśnie trzy auta moje z serwisu odebrała ten. Poczekaj. Weź tutaj z tymi łapami, ja nie wiem, jak ja mam pisać na tym. Na tych telefonach, ty. Za moich czasów nie było takich telefonów, stary. Żona przez Z z kropką czy RZ? Dobra. Później się wyślę, jak to lecimy. Słyszałeś jakieś trzaski w tle? Ja też coś tam słyszałem. A dobra, się wyklepie, jak wylądujemy, co nie? Chcesz lądować? Czy ja mam... Znaczy, no jak bardzo chcesz, to ja mogę lądować. To nie jest tak, że mi się nie chce, ale no myślę, że no chciałbym dać ci okazję się wykazać, wiesz. Nowa linia, wiesz, ja też mogę jakieś raporty pisać, oceny. Znaczy nie, w sensie jak ci się nie chce, to spoko, ja polecę. I w sensie wyląduję, ale może, wiesz, no może chcesz ci pokazać. Nie, naprawdę, ja mogę wylądować jakby co. Tak, no dobra, to dzięki. Ale ja chciałem, naprawdę chciałem. Nie, wiesz co, to ja po prostu odpocznę, sobie drzemkę zrobię pół godziny, no wiesz, bo już się zmęczyłem na tym locie, zobacz, no. Widzisz, jak ciężko jest, naprawdę. No właśnie. Ty, wpadłem na taki pomysł, jak będziemy lądować, to weź, damy z cewką znać jak najpóźniej. No, trochę adrenalinki im damy. Co? Nie, no bo wiesz, ogólnie to tak z pół godziny przed trzeba im powiedzieć, ale powiemy im 10 minut. Trochę się stresują. Złe. A niech sobie trochę polatają, co ty? Każdemu się trochę sportu przyda. Oni nie będą wkurzone, powiemy, że sygnały nam nie działały, jakieś wskaźniki, to wtedy nie podskoczą. No. Tak.
Wiesz co, na pobycie śniadania w hotelu, albo nie, nie, jeszcze nie ten, pierwszy raz. Nie, nie, spoko, wszyscy razem jemy. W sensie, wiesz, ja mam swoją lożę, bo no z racji, że jestem kapitanem, trzeba dbać o moje bezpieczeństwo. Ja muszę mieć dużo miejsca, wiesz, bo i dużo też jakby różnych potraw dostępnych, bo jednak jak mi się coś stanie z moim układem pokarmowym, to przecież nie polecimy, co nie? No, niektórzy mówią, że to przesada, no ale z drugiej strony, wiesz, ja tutaj odpowiadam za 200, ja jestem praktycznie sam w tym kokpicie, ja za 200 osób, Jezu, przepraszam, no ty też jesteś, no wspierasz mnie też. W sensie, nie no jasne, że jesteśmy na równi, jasne, no miałem to na myśli, no. Co prawda jakby ja jestem kapitanem, ale tak. No jasne, jasne. Nie, nie przesadzasz, nie, no dobrze mówisz w sumie. Wiesz, na szkoleniach zawsze mówią, że nie może być granicy między nikim w załodze, że jesteśmy równo. Także ja praktycznie jestem taki sam jak jakaś nowa stewardesa, nie? No jasne, jasne, no oczywiście. Ciekawe, kto potrafi latać. Chyba ja czy ona. No. Ale ty też, znaczy, no to masz potencjał, żeby potrafić latać, przyznaję ci. No wiem, że masz szkolenie, ale wiesz, no ja to już latam od 74, no. No, ja praktycznie od początku tej linii byłem stary, no. Ja wiesz, ja tu inwestuję pieniądze, no. Pety palisz? W kokpicie, a co, nie można w kokpicie palić? Od kiedy? Co? A, no tak, oczywiście. Nie, no ja wiedziałem, ja też nie palę w kokpicie, nie? A kiedy idziesz do toalety? To weź tak trochę dłużej, co ja sobie tutaj zapalę lampki, wiesz, żeby sprawdzić, czy wszystkie systemy działają. No, a w sumie nie chcesz teraz już się przejść do toalety? No, wiesz co, weź jeszcze sobie pogadaj z tymi stewkami z przodu i z tyłu. No, musimy dbać o bezpieczeństwo załogi i pasażerów, także wiesz, się przejść, zobacz, czy one tam żyją jeszcze z tyłu. Kamerę, no ja wiem, że mamy kamerę, ale przejdź, wiesz, czasem może być opóźniony obraz w kamerze. No, dokładnie. Wiesz co, przy okazji kawusie mi przynieś, co? Ja już tam nie chcę tych stewardess jakby angażować w to, się wkurzą. No dzięki, dzięki, dzięki. Dobry z ciebie pilot, masz zadatki, naprawdę. Co, może już chcesz wyjść, przejść się, tak? Dobra, ty to ja zadzwonię do stewardess, powiem, że idziesz. No halo, tu kapitan Stewko, wiesz co, przyjdziesz na chwilę do kokpitu, bo tu drugi pilot zaraz wyjdzie i chce iść do toalety i sobie zobaczyć na różne rzeczy na pokładzie. A zajęta jesteś, wiesz co, dobra, to nikt nie przychodzi na chwilę, ja muszę sobie zapalić lampki i sprawdzić sprzęty, to później przyjdziesz. Dobra, dobra, dzięki, no to już idzie, dzięki. Dobra, to możesz iść, no to na razie, no, zgadamy się. Cześć, cześć.